Witam. Nie wiem, czy dam radę je zbliżyć. Eee, nie wiem, czy dam radę zbliżyć. Tak na czuja mierzę. Bardzo wysoko są. Trzy albo cztery jaszczębie gołębiarze. Albo e, jaszczębie i młode. Nie wiem, gdzie one tutaj... A tu jest jeden. Nie, to jaskółka. No wysoko są. A tiplery jedenasta już jest. Od szóstej latają. Sześć zostało w górze. A tu jest jedno leci. O. Jedno jest tu. Jeden jest tu. Jeden jest tu. Nie wiem, czego dobrze. O, tu jest. A było ich cztery. A bardzo wysoko. A ten już schodzi. A tu jest jeden. Patrzcie. Gołębnik tu. Nie wiem, czy to jest samica. I powiedzcie mi, czy to jest normalne. Czy to jest normalne? Jedno tu. Jeden gdzieś odleciał, nie? Mnoży się to jak stonka. Nie, nie wiem, gdzie to drugie odleciało. Ten wychodzi do góry. A gołębie, tiplery? Hm. Sześć zostało w górze. W górze jest, ja mówię, jedenasta. Od szóstej latają. Cały czas nad głową. Cały czas nad głową. Gdzieś on jest? Tu jest. A tamte... A te są tu. Tiplery są tu. A on jest pod nimi. Sześć zostało, jedenasta. Dlaczego tak zamazuje? No i? Nie pozwoli mi siąść. A grzeje, nie wiem ile tych stopni jest. Jest taka lampa, że to nieprawdopodobne. On dochodzi do nich, wychodzi do, do góry.
Hm. Będą musiały się nauczyć. Hm. Nie wiem jak, jak to będzie, ale nic z tego nie będzie. A dziwne, że jak czas był, ładował się telefon, jak zobaczyłem, one były bardzo wysoko, te jastrzębie. I tak się goniły, przeganiały jakby się w górze. Eee, a ten cały czas. Ale ja mam taką, taki własnego, tak? Ja bym go normalnie na sznurku miał nad gołębnikiem, e, na sznurku zamontowanego i na latawca. Nie wiem, czy go w ogóle dobrze mierzę. Nie wiem, jakie to zbliżenie. Tu jest. Strasznie zamazuje. Spróbuję przypauzować. A te wyszły do góry? Nie, tam są. No co najbardziej ciekawe, to tego jastrzębia żaden wysiłek go nie kosztuje. On unosi się na prądach. I on ma cały czas. A nie wiem, gdzie te gołębie są. Gołębie gdzieś z boku poleciały, bo hm, nie lubią latać. Gdzieś odleciały. Tutaj gdzieś z tyłu są, za głową muszą być. Hmm. A gołębnik tu, a ten centralnie nad gołębnikiem. I on już mi tu wybrał dość sporo. Założyłem takie taśmy tam, nie wiem, czy je widać. Tak się teraz jak jest wiatr, to e, to tak e, się mienią, odwracają i jak to powiedzmy, tak to jest taka srebrna taśma. E, całą rolkę tam wy, rozciągnąłem. No i spróbuję tak samo tutaj, jak, jak jest słońce, to no rzeczywiście to się, ta jedna jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza strona i się bez przerwy e, tak mieni. I odbija się to słońce od, od, od tych taśm. No zobaczymy. Ten nie, nie odpuści. Tu jest. A mówię, nie wiem ile jest w, w słońcu. trzydzieści? trzydzieści pięć? Eee, zaraz idę gołębiom e, jeść przygotować. Dam im. No najgorsze to tamte. Tamte, no nie mogę tym. Mm, widzę, że już wszystkie młode już powchodziły. Coś tu na ziemi chodzi. Eee, no i hmm. Muszę jeszcze tutaj taśmy rozciągnąć. Miejmy nadzieję, że to, to coś tam pomoże, odstraszy bynajmniej. Ale tu już odleciał gdzieś w bok. Nie widzę go. I gołębi też nie widzę. Co najgorsze, to gołębi też nie widać. Albo poszły tak wysoko, albo e, przeszły gdzieś tam w bok. Nie ma ich. Ja mówię, jedenasta, od szóstej latają.
No, ktoś powie, a no bo latają, bo, bo jaszczą. Jakby chciały, to by siadły. Wtedy wcześniej siadły trzy z dziewięciu. No i sześć zostało. Widzę, że tam jak któryś tam chce wyjść. Dostały to dopiero wodę, a za chwileczkę no też nie chcę dawać, bo e, tamte co są w górze, no to nie pojedzą. Zobaczymy chwilę jeszcze, zaczekamy. A są tutaj. Ale to, to, to są wariaty takie, że ten się wybił gdzieś wysoko. On powoli, on na skrzydłach, na latawca się ustawia i co yy, powoli do góry, do góry, do góry. I, i za chwilę będzie już nad nimi. Jak nie jest głodny, no to tylko je wystraszy, ale jak jest głodny, no to te, yy, które mamy od szóstej, no to piątą godzinę otwierają. Od szóstej. Jedenasta. No to pięć godzin w takim upalnym słońcu, no te gołębie będą chciały, już będą tak wypompowane, że to jakiś dramat. I w tym momencie właśnie on e, bije w te gołębie. One już nie mają już tego takiego odbicia jak na samym początku. Był wtedy wcześniej jeszcze taki film, gdzie e, były po trzech godzinach, no to one jeszcze miały zryw, jeszcze odchodziły. A teraz po pięciu godzinach, to co to już, to już gołębie, zwłaszcza że e, e, już praktycznie dochodzimy do maksymalnej temperatury, no i te gołębie już, e, te gołębie już są mocno wy, wypompowane. A są tutaj. Więc, o, tu są. Ale tak z tyłu, tak już nie centralnie, już się boją. Tam były przedtem, przegoniły je jaszczębie, tak jak mówię, było ich ze cztery, tak jakby, nie wiem, tak by się łapały w, w powietrzu, tak, ale bardzo wysoko. I może młode, tak samo wyszły młode i no to jak młode, no to tam zostanie tylko para, a później młode się rozlecą, no ale to prawdopodobnie to nie był jeden lęk, no bo te młode pewnie dwa lęgi wyszły, nie? No to, to nie wiem ile tam było, ogólnie było ich cztery, no to może były trzy młode, nie? Stary i, i, i trzy młode, bo to co było tutaj nad, na, nad dachem to był stary już, ale, ale tamte to może rzeczywiście trzy młode, no to niech będzie trzy młode rocznie, razy dwa to sześć w jednym tylko takim kwadracie. Heh. To matematyka. To, to, yy, to nie ma o czym tego, bo to, a te, te taśmy się fajnie tam bujają, tak. Może akurat coś z tego będzie, no bo to w sumie z, zrobiłem takie zabezpieczenie, zwłaszcza na kury.
A zobaczymy, jak to będzie skutkowało. Przetaśmowałbym jeszcze dalej i, i zrobiłbym takie właśnie na, na taśmach, no bo no nie da się inaczej. Zobaczymy, jak tego, no niektórzy powiedzą, no do wszystkiego się przyzwyczai, no to dlatego trzeba wymieniać od czasu do czasu coś, coś nowego, coś nowego wprowadzać. No jest strasznie. Jest strasznie, zwłaszcza jak, jak e, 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 no tam z tyłu to podleci i, i tam z pól, tam drzewa są tam z tyłu te, e, no i tam siedzi, obserwuje. I on to, to tak samo w sumie na, na tej samej zasadzie jak lis. On będzie siedział, obserwował, obserwował, widzi, że się nic nie dzieje, no to z biegiem czasu nawet te taśmy pewnie mu nie będą przeszkadzać. Ale miejmy nadzieję, że, że kurczęta, bo tam z tyłu są puszczone teraz, przeniesione kurczęta, że one już dorosną, <laughs> że ta, te, to właśnie to zabezpieczenie da im ten czas, żeby dorosnąć. Jeszcze to powiedzmy jeszcze chwilę czasu takiego ostrej, e, ostrych ataków, ale to nie ma znaczenia, to e, nie ma tak zbyt wielkiego znaczenia. Nawet te młode bażanty, w tym roku nie ma zbyt dużo tych bażantów, bo jak zazwyczaj się widziało te bażanty, to było dużo tutaj bażantów. A tak co, co e, nie mają się za bardzo e, e, gdzie, może trochę lisów też nie ma tak znowu za wiele, ale e, i może bażanty mogłyby się odbudować, bo jak było dużo lisów, no to automatycznie i też i bażantów nie było.
Nie wiem, jak te gołębie, nie widać ich.
No i ktoś powie, no to trzeba mieć taki czas w sumie i siedzieć i, i pilnować tych gołębi. Ale tak, tak jak mówię, no jest yy, pięć godzin lotu mają. Bo, bo tego do dziewiątej były trzy, później dziesiąta i już jest jedenasta godzina, a one cały czas, tylko że trzy już dosiadły. Później pójdę zobaczyć, co to... E, no i tego jednego młodego, jeden odleciał, jeden młody. No i e, bardzo mało cukrówek. Jak przedtem były cukrówki, ja nie wiem, co się stało. Było masa tych cukrówek, a teraz już tak nie widać tych za bardzo tych cukrówek. I tych e, gołębi takich dzikich, tych grzywaczy też za bardzo nie widać, bo e, przedtem przy, nie wiem, czy poleciały tam gdzieś na, na pola rzepaków, nie wiem, bo tutaj było skoszone niedawno pole, wczoraj? Wczoraj albo przedwczoraj było skoszone, pszenica tam była. No i w sumie pszenica po rzepaku była zasiana i tam też rzepak był, e, ale tam nikt nie zainteresowany jest, żeby tam siąść i, i coś tam jeść, coś tam wy, wyzbierać to, co się z kombajna wy, wykruszyło. Nie ma w ogóle żadnego ptaka tam. I to też, no też może otwarta przestrzeń jest i one też e, e, głupie nie są, żeby się dać, no bo tam zbyt duża przestrzeń jest, no i, i są w sumie wystawione jak na patelni.
A tych nie ma. A gdzieś z tyłu są.
One muszą bać się tutaj latać tu na, centralnie. Jastrzębie przegonią, a przede wszystkim te, te gołębie, dlatego one nie powinny być wypuszczane codziennie, tylko co drugi dzień, bo e, po takim locie te gołębie to, to jeden dzień e, to, to prawie mało do regeneracji, regeneracji, także e, pasuje, żeby one e, nieraz po dwa dni siedziały, bo, bo te, co były te trzy po trzech godzinach, no to powiedzmy z dnia na dzień, no jeden dzień przerwy, a tak to tak to mogły być, ale te już, bo nie wiadomo, to jest dopiero pff, jeszcze nie siadły i są na, na wysokich obrotach, a, a, a nie wiadomo, o której siądą. A przede wszystkim temperatura jest taka już, no, tam im się fajnie, tam u góry jest chłodniej, ale nie widać ich, gdzie one są. One wyszły tam może wyżej do góry, ale tu są, tu są. Ale jakby chciały już iść na dół. Przypauzuję, może akurat. I gołębie, gołębie już są. Ula, cóż to się stało? A jeszcze nie siądą? Z powrotem do góry. <laughs> A nie, już siądą chyba. Ale to jest żywioły takie. Tu przedtem się przymierzało najpierw dwa pocztowe do nich, ale to nie są gołębie, że polatały z nimi chwilę, odleciały, później takie jakieś w górze jasne było. Na chwilę przy nich się przytrzymało i tyle. Nie wiem, jakie to zbliżenie, może za duże. No już były nisko, z powrotem. Wystarczy, że je coś wystraszy. Mogę je... Gdzie one są? Tu. Ale znowu się ściskają, idą do góry. Hm. No, ale już będą chciały siąść. Nie, pięć godzin już po jedenastej będzie gdzieś, nie wiem nawet dokładnie która. I nieraz właśnie przy tym momencie jastrząbie przypiluje z góry przewagę, ma za słońca często, zależy o której godzinie, ale przeważnie to za słońca to już te Te sekundy, które ma przewagi, zanim one go zobaczą, no to już, no one już nie mają szybkości, wtedy już wymęczone gołębie i, i nieraz właśnie przy tym dosiadowaniu się stracą gołębie. Dobra, przypauzuję może kolejny raz, nie wiem, czy one się zdecydują, żeby siąść. Nie wiem, czy biję w nie, nie wiem, czy dam radę tego, bo odchodzą fest. A jest tu, ale tu jest ten duży. To jest myszołów. A one, one już na obrotach są takie. Hmm. Już tak wystraszone są. Hmm. Dobra, idę dać gołębiom jeść, z tego co w sumie sypnąłem i teraz drugi raz, a cały czas one już wystraszone, musiały być mocno przetrenowane przez niego. No, tym razem a, już są. Jeszcze dwa nie siadły, ale wypompowane, a tak mocno po jedenastej. Dałem wszystkim jeść. Jeszcze dwa nie. I od razu. No już. Już prawie, ale jeszcze nie. A tam to już w gołębniku. A, to już odchodzą z powrotem te dwa. No nieraz one właśnie tak, tak z tymi gołębiami jest. Latają po kilka, kilka godzin. I no to jest problem. Problem jest straszny, bo e, <clears throat> możliwości złapania przez jastrzębia się e, wielokrotnością, to są te, te czas i przede wszystkim za nisko latają. Muszą od razu nauczyć się siadać wszystkie razem, bo no tak jest najlepiej. Wtedy siadają wszystko po temacie. Nie widać ich zbyt długo, a jak one tak krążą właśnie nad dachem, no to no są łatwym takim wabikiem dla jastrzębia. Znaczy takim dużym wabikiem i ja mówię, one już zmęczone, już widać te po tych gołębiach. A, jeszcze jaskółki, wróble może.
A jaskółki teraz to ostrzegają tam z daleka, jak już słychać, jak już tego, to one nawet gołębie już reagują. Już nieraz nie widzą jastrzębia może, ale widzą jak, e, <clears throat> jakie odgłosy e, dają jaskółki, no to, no to od razu idą w górę. No zobaczymy. Kwestia, żeby siadły i weszły i, i, i tyle. Jednego młodego brakuje. No ale to już. No. Jeszcze nie. Jeszcze im mało latania. Hm. Dzięcioł przeleciał. No, teraz się szykuje taki niefajny okres. Trochę późno te młode były. Ten wysyp jastrzębi, e, no to wszystko komplikuje. Wszystko komplikuje. Wszystko. A tych młodych rzeczywiście jeszcze trochę jest, żeby wypuścić. <clears throat> No zobaczymy. Ale łatwo na pewno nie będzie. A jeszcze tak, i tak one się przymierzają. Zbyt długo to wszystko trwa. Niektórzy to mają ciężko odgonić gołębie od dachu, a tu trzeba y, zachęcać je do dachu. I to jeszcze tak nie bardzo jest. A. Jedno prosto na daszek. No i fajnie. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jedno koło. O.
Dopóki nie są jeszcze za kratkami, <laughs> jeszcze, jeszcze może być po nich. Dopóki nie prze, przekroczą bariery klawiszy, tam na tej linii klawiszy, no to jeszcze, jeszcze tutaj z nie wiadomo z której strony. A nieraz to zauważyłem, że on bije już na e, tak, na, na ślepo. Bije w gołębnik albo przelatuje nad gołębnikiem. Jak coś jest, no to liczy na to, że się poderwie, no i wtedy jest potem. Często to widziałem, że przelatuje tak nisko z różnych stron. Z różnych wylatuje tam za tuj, czy tam z tyłu za gołębnika i tak i, i e, próbuje, no przelatuje tak niziutko, kontrolnie, jakby się coś poderwało, no to wtedy wtedy e, atak. <laughs> No, tym razem się udało, to jest jeszcze młody, jeszcze zobaczymy, co z tym młodym gdzieś tam odleciał, może gdzieś siedzi. Te małe młode to jeszcze, no ale one mądre gołębie są. Ogólnie to nie giną tak po wypuszczeniu, ale no wszystko, wszystko jest możliwe. Także pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, to wypoczywajcie, profitujcie z, z, z takiego, no w sumie tak nawet mówię, że trochę jest zbyt mocne słońce. No ale lepsza taka pogoda niż tego nie ma co narzekać. No ale też ciężko jest tego przy takich upałach. Także uważajcie na siebie, pijcie dużo wody. Jak macie okazję coś innego też lepszego. Także e, ja miałem w sumie jechać nad morze, to e, dziś w nocy, no to córka się rozchorowała i to co ciekawe, ja, ja, ja nieraz to się zastanawiam nad tym wszystkim. E, zdiagnozowane ma e, e, COVID e, i, no i przełożony jest wyjazd. No także, a co to, co też tak ciekawe, też tak nie wiem, jak, jak nigdy nie, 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 nie chorowałem, no to ona zachorowała z taką mocną temperaturą i mnie też tak łamie coś, także hmm, ciężko powiedzieć. No ale e, jak jesteście gdzieś tam na wczasach, to wypoczywajcie, uważajcie na siebie, no licho nie śpi, z każdej strony trzeba uważać. Zaraz atak może być z nie wiadomo, nieplanowanej strony, to widzicie nawet, nawet z, z takimi rzeczami jak wirusówki, to, to też, to też się może przytrafić. Także trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.